Czy balans w Twoim życiu będzie rezultatem proaktywnej postawy, a może reaktywnej? Posłuchaj, co mam na ten temat do powiedzenia. Proszę. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie w klubie 555 o godzinie 5:55 budzę tysiące ludzi do tego, aby zmieniali swoje nawyki, żeby zmieniali swoje życie na lepsze. Tyle razy już przy okazji moich filmów na YouTubie opowiadałem Ci o heksagonie szczęścia i dzisiaj w tym nawyku przecież nie może go też zabraknąć. Jeżeli będziemy tylko i wyłącznie reagować na wydarzenia, które nam towarzyszą, będziemy ciągle na poziomie gaszenia pożarów. Dlatego też, aby balans zagościł w naszym życiu, warto się zastanowić nad tym, jak teraz to zrobić. Popatrz na to z tej perspektywy. Tutaj widzisz heksagon szczęścia. Balans pomiędzy pracą, finansami, zdrowiem, relacjami, czasem dla siebie i rozwojem osobistym. Jednym z najważniejszych elementów w heksagonie szczęścia jest zrozumienie, że każdy z tych sześciu obszarów jest dokładnie tak samo ważny. I tak jak powiedziałem, to jest szalenie proaktywne. Bo kiedy to zrozumiesz, to będziesz w sposób proaktywny wyznaczał czas, na przykład w tygodniu, na zaspokojenie wszystkich sześciu obszarów. To znaczy, będziesz w sposób proaktywny, bez względu na to, co się dzieje na zewnątrz, będziesz dążył do tego, żeby budować relacje, dbać o swoje zdrowie, dbać o swoją pracę, dbać o swoje finanse, zadbać o swój czas dla siebie, o swoje pasje i wreszcie podnosić swój poziom intelektualny, emocjonalny i duchowy. Chciałbym dzisiaj, na koniec tego tygodnia, kiedy mówimy o proaktywności, skupić się na tym jednym z obszarów, który po pierwsze jest tak samo ważny jak pozostałe, natomiast jako jedyny nie daje symptomów deficytu. Mówimy o obszarze permanentny rozwój osobisty. Tutaj za tym nie ma tak naprawdę sygnałów dla nas, kiedy się nie rozwijamy, albo są często niewidoczne. Dlatego też najważniejszym elementem tego nawyku, bądź proaktywny, jest ciągła dbałość o to, pomimo że zazwyczaj nie będziemy mieli sygnałów z zewnątrz, żeby to robić, żeby się rozwijać. Nie ma, nigdzie nie jest ani w konstytucji napisane, ani nigdzie nie ma przymusu, że po zakończeniu szkoły masz się dalej uczyć. To, czy się uczysz, czy nie, to jest twój wybór, świadomy i celowy.
Że rozwijasz swój mózg? To jest twój wybór. Że konkurujesz ze sobą samym z wczoraj czy sprzed tygodnia? To jest twój wybór. Czy zdobywasz nowe kompetencje? To jest twój wybór. Czy wdrażasz w swoim życiu teraz 13 nawyków, o których mówimy tutaj na YouTubie? To jest twój wybór. Nie ma żadnego przymusu. Ktoś może pomyśleć, no tak, przymusem jest teraz dbać o zdrowie, jak na przykład jestem już chory. To i tak już jest za późno. Albo dbać o moją pracę, bo mogę ją utracić. Albo dbać o finanse, bo nie będę mógł zapłacić rachunków. Albo dbać na przykład o relacje z moimi bliskimi, żeby nie być samotnym, skłóconym ze wszystkimi człowiekiem. Albo tutaj też nie jest to problemem, że odczuwamy potrzebę na przykład radości życia i będziemy szukać na przykład czegoś, żeby robić, żeby realizować swoje pasje, albo przynajmniej będę ten czas dla siebie zaspokajał oglądaniem seriali. Natomiast w obszarze rozwoju osobistego nie ma tak naprawdę bodźców. No, może jeden. Jeżeli sprawdzimy sobie nasze motywacje, to ciekawość może być takim motywem. Ale o tym jeszcze opowiem Ci przy innej okazji. A tymczasem napisz proszę komentarz, czy Ci się to podoba w ogóle, to co robię tutaj na YouTubie. Czy jest to dla Ciebie ważne? Bo dla mnie jest to ważne, jeżeli wyrazisz swoją opinię, bo dodaje mi to skrzydeł przy kręceniu następnych filmów. A tymczasem kciuk, tak lub tak, subskrypcja z Twojej strony może być lub nie. Natomiast widzimy się w następnym filmie i w następnym już.